Siemano Romano, cześć kochani. Krótki taki filmik. Czy shorta zrobię, tak się to nazywa. Jestem już pod galerią wnętrz. Teraz stoję tutaj trochę w cieniu, żeby się, jak to się mówi, ochłodzić i odpocząć, bo cholernie ciężkie to jest. Zważę to potem, zobaczymy, ile to waży, ale tak sobie to zrobiłem. Poplątałem na tym. Tu mam do trzymania. Mogę jechać prosto. No ale tak jak mówię, jeszcze cały, cały kawał tam jest. Tam muszę dojść z tym wszystkim. Także roboty, a roboty jest. No ale jakoś dotrzemy. Siemano Romano, cześć.